Mogliby bardzo wiele stracić.
Jego poprzedziła msza święta w kościele mariackim, którą
Węgier zarówno tej zamierzchłej, jak i dziejącej się na naszych oczach wspólne wątki stosunkowo łatwo odnaleźć. W gronie polskich polityków prezentowanych w muzeum z przymrużeniem oka w roli jak najbardziej polskiego koszałka opałka występuje István Kovács.
Z tym Erykiem miała dwoje dzieci. Miała po prostu przyszłego króla.
Z odnalezieniem wspólnych wątków w historii Polski i Danii mielibyśmy już chyba większe kłopoty.
Znajomość Duńczyków historii polskiej jest także ograniczona i uważam, że powinniśmy wiele więcej robić, ażeby historia dwóch narodów, jakby nie było sąsiedzkich, bo tylko morze nas oddziela, jednak była bardziej znana w tych krajach.
Temu między innymi służy wystawa, której główną postacią jest Świętosława, córka Mieszka Pierwszego.
Nazwana tam Sygrydą Dumną. Była ona matką królów, królów Szwecji, Danii, Norwegii, Anglii.
Historia życia Sygrydy opowiedziana kilkoma scenkami z udziałem lalek z pewnością łatwiej trafi do wyobraźni zarówno dzieci, jak i dorosłych, także tych zbytnio nieinteresujących się historią. Muzeum chce w taki sposób zaprezentować związki naszej historii z historią każdego z narodów jednoczącej się Europy.
Kwietnia.
Kiedy się zaczęło to malowanie?
Proszę?
Kiedy zaczął pan malować?
No to było bardzo jakoś tak, no niepostrzeżenie powiedziałbym, naturalnie. Po prostu w czasie prób teatralnych, o po prostu.
I takie piękne pejzaże z tego wyszły.
Tak zwyczajnie, a to piękne.
Tak.
I to dzisiaj będzie można obejrzeć w Klubie Garnizonowym w Warszawie, wystawa Emila Karewicza. Proszę.
Ryciny Goi z Hiszpanii do Polski przywiózł w dziewiętnastym wieku znany bibliofil i kolekcjoner Józef Feliks Zieliński. Potem rysunki zostały przekazane Towarzystwu Naukowemu Płockiemu, które teraz wypożyczyło cenne prace Lubelskiemu Muzeum. Franciszek Goya, uznawany za prekursora romantyzmu i innych kierunków malarstwa nowoczesnego, największą sławę zdobył jako oficjalny malarz hiszpańskiego dworu. Później ciężka choroba, która spowodowała utratę słuchu, odsunęła artystę od świata. Wtedy właśnie zrodził się pierwszy wielki cykl graficzny artysty, Los Caprichos, czyli Kaprysy. Te właśnie prace prezentowane będą w Lublinie.
Serii dokumentalnej. Świat zwierząt we wtorek o siedemnastej na Animal Planet. Pakam. Od Sri Lanki do południowej Ameryki. Pamiętajmy tylko o kolekcjonowaniu pocztówek z dziczy. Dwa kolejne odcinki w sobotę o dwudziestej na Animal Planet.